Gościem Polski Rolnej jest wicemarszałek zarządu województwa wielkopolskiego, pan Krzysztof Grabowski. Witam cię, Krzysztofie.
Kłaniam się, dzień dobry. Witam pana redaktora, witam państwa.
Tak sekundę, bo był pan na spotkaniu dzisiaj, przed pół godziną jeszcze pan rozmawiał z prezesem Władysławem Kamyszem, wicepremierem, ministrem obrony narodowej. I czego dotyczyła ta rozmowa?
Pan premier powołał mnie w skład zespołu doradców ministra obrony narodowej do spraw współpracy z samorządem terytorialnym. Nie ukrywam, że było to dla mnie duże zaskoczenie, ale też wyróżnienie. Cieszy mnie ten fakt, tym bardziej, że w Wielkopolsce mamy przecież w Powidzu bazę wojskową amerykańską, mamy bazę wojskową w Poznaniu na Krzesinach, F-16 i tak dalej, więc no, mamy te związki również z obronnością, więc pan premier uznał, że taką propozycję złoży i wszedłem w skład tego zespołu.
Znaczy, pewnie to jest zespół nie tylko taki jak typu honorowy doradca, tylko po prostu moim zdaniem to teraz zręby obrony cywilnej, powrotu do tego systemu tworzenia nowego, to będą spoczywały na barkach samorządów, szczególnie samorządu wojewódzkiego.
Myślę, że tak. To z całą pewnością rola samorządów będzie tutaj bardzo ważna. Natomiast ja też od 13 lat pracuję w Wojewódzkim Zespole Zarządzania Kryzysowego przy Wojewodzie Wielkopolskim, więc ta tematyka również z obronnością jest mi znana, bo przy tym zespole zajmujemy się różnymi sprawami związanymi z bezpieczeństwem naszego kraju, a w Wielkopolsce z bezpieczeństwem naszego regionu.
Jest pan znany z bardzo aktywnej działalności w terenie, jeździ pan po wsiach, miasteczkach, nie tylko panele dyskusyjne, nie tylko przemówienia, ale też konkretna robota, wykonane efekty. No ale żeby tak nie przechwalić pana na początku, to mam pytanie. Czy zdaje sobie pan sprawę, w jakiej obecnej sytuacji znajduje się polskie mleczarstwo?
Tak, zdaję sobie sprawę, dlatego że w Wielkopolsce mamy wielu producentów mleka. Można powiedzieć, że jest to kraina mlekiem i miodem płynąca, ale też mamy wiele spółdzielni mleczarskich, które kupują mleko. Wiem, z jakimi problemami się borykają, jeśli chodzi o sprzedaż swoich produktów, ale również jeśli chodzi o opłacalność produkcji, o ceny z tym związane, jeśli chodzi również o eksport produktów za granicę, z tym mają olbrzymi problem.
I również on dotyka naszych producentów w Wielkopolsce.
Jak to żyć, panie premierze, jak powiedział klasyk? Cena kilograma otłuszczonego mleka w proszku niebezpiecznie zbliża się do 10 zł za kilogram. Tanieje masło, tanieją sery, no trzyma się jeszcze galanteria. Rolnik nie wytrzyma cen typu złoty 50, złoty 60 za litr mleka.
Dokładnie tak, to są trudne sytuacje obecnie, bo przecież pamiętam doskonale jeszcze nie tak dawno czasy, kiedy to cena mleka była zupełnie inna, zupełnie wyższa. Teraz mamy do czynienia naprawdę z takim kryzysem poważnym i może być też tak, że wiele tych spółdzielni mleczarskich może tego kryzysu nie przetrwać, ale również rolnicy mogą go nie przetrwać, bo to też jest bardzo ważne. Już się obserwuje też trendy, że niektórzy wycofują się z produkcji mleka, więc to jest na pewno wielki kłopot. I tutaj potrzeba naprawdę, naprawdę wielkiej sztuki, żeby ten trudny czas przetrwać na rynku mleczarskim w Polsce, ale myślę, że również na świecie.
Mój niepokój wzbudziła niedawna decyzja Okręgowej Spółdzielni Mleczarskiej w Kole dotycząca odwołania z funkcji prezesa zarządu Czesława Cieślaka, spółdzielcę, prawdziwego spółdzielcę, który zakładał Krajowy Związek Spółdzielni Mleczarskich, który tyle dobrego zrobił dla polskiego mleczarstwa.
Jest to dla mnie decyzja zupełnie niezrozumiała. Nie znam przyczyn. To, co czytamy oficjalnie, no to czytamy. Natomiast jako wicemarszałek województwa od 13 lat ponad obserwuję rozwój tej spółdzielni mleczarskiej <clears throat> i obserwowałem go właśnie pod rządami pana prezesa Czesława Cieślaka, który zresztą pełnił tą funkcję od 32 lat i w jeszcze trudniejszych warunkach przyszło mu kierować tą spółdzielnią mleczarską, wyciągnąć ją z potwornego kryzysu i w wielu miejscach podczas wizyt gości z zagranicy w Wielkopolsce, czy też podczas naszych wizyt zagranicznych, pan Czesław Cieślak jest jednocześnie przewodniczącym Komisji Rolnictwa i Rozwoju Wsi Sejmiku Województwa Wielkopolskiego, więc często również uczestniczyliśmy wspólnie w spotkaniach. Spółdzielnię mleczarską w Kole podawałem jako przykład, jako wzór dobrze funkcjonującej spółdzielni, nie tylko w Wielkopolsce, ale również w Polsce. Bo tak było, to jest taki wzór, czy to był taki wzór dla wielu niedościgniony. Natomiast też widziałem i wielokrotnie rozmawiałem, dlatego mogę o tym powiedzieć, z jak wielką pasją, ale też determinacją pan prezes Czesław Cieślak prowadził tą spółdzielnię mleczarską, przeprowadzał ją również w czasach kryzysu, również obecnego kryzysu, kiedy te ceny spadały, a jednak te fundusze pozwalały na to, żeby te fundusze zgromadzone wcześniej pozwalały na to, żeby ta spółdzielnia mleczarska funkcjonowała. Decyzja w takim trybie, w nagłym trybie podjęta budzi moje duże wątpliwości i niesmak, też muszę powiedzieć, dlatego że tak po ludzku po prostu się nie postępuje. Trzeba takie sprawy załatwiać po męsku, ale też z pewną kulturą. Tutaj zabrakło jednego i drugiego w moim przekonaniu. Nie rozumiem Rady Nadzorczej. Może są powody, o których nie wiem, nie chcę się tutaj domyślać, bo jakieś być muszą, ale na pewno nie te, które są podane w oświadczeniu, bo ja je również czytałem, dlatego że o tym, co dzieje się ze spółdzielnią mleczarską, nie decyduje jeden człowiek i nie jest to na pewno prezes. On może wyznaczać kierunki, ale to wszystko musi akceptować Rada Nadzorcza. Więc bez Rady Nadzorczej nic by się nie wydarzyło, więc to są jakieś...
No ale no, znaczy nie tylko Rady Nadzorczej, ale i walnego Zgromadzenia Przedstawicieli.
No i walne, tak.
I
Uczestniczyłem w wielu walnych zgromadzeniach przedstawicieli właśnie w Kole.
ja więcej.
To tu się nie licytuję. Natomiast wiem, jakie tam są dyskusje, jak właśnie przedstawiciele zabierają głos, jeżeli mają uwagi, to je przedstawiają. Więc ja jestem przekonany, no nie ma możliwości, żeby jeden człowiek mógł cokolwiek zrobić bez tych przedstawicieli. Tym bardziej, że wielokrotnie rozmawiałem wcześniej z panem prezesem i on podkreślał, że zależy mu na tym, żeby spółdzielnia mleczarska w Kole była spółdzielnią i żeby należała do rolników, a nie żeby została sprzedana, sprywatyzowana, poszła w niepowołane ręce. Po to ją tworzył, żeby właścicielami byli rolnicy. I myślę, że przez 32 lata nic się nie zmieniło. Nie sądzę, żeby teraz mógł zmienić w tym zakresie zdanie, a pewnie możliwości wcześniej były różne, bo przecież ta transformacja wtedy, kiedy upadały małe spółdzielnie mleczarskie, powodowała, że mogły te decyzje być zupełnie inne, a wręcz odwrotnie, no tych spółdzielni przyjął pod swoje skrzydła bardzo wiele i rozszerzył zakres działania.
Czy na przykład z punktu widzenia pana jako działacza samorządowego, ale też działacza gospodarczego województwa wielkopolskiego, uznaje pan celowość, że przyłączył takie spółdzielnie jak w Ostrzeszowie, w Kępnie, w Ostrowie, no, w Koninie, no, spółdzielnie z Wielkopolski, plus jeszcze w Grodkowie.
W Koninie. Tak, ja uważam z punktu widzenia teraz województwa wielkopolskiego, że to była bardzo dobra decyzja, chociażby w tym kontekście, że ci producenci z tych terenów przyłączonych mają miejsce, gdzie odstawiają swoje mleko, produkty. To po pierwsze. Po drugie, no nie upadły te zakłady, zostały miejsca pracy, więc z punktu widzenia rozwoju Wielkopolski to była bardzo ważna i odważna decyzja, bo wiem też doskonale, Że wielokrotnie była krytykowana.
Każde przyłączenie oznacza koszty też, nie tylko.
Tak, to oznacza koszty, które trzeba ponieść, no ale trzeba odważnie podejmować taką decyzję. Jeżeli się jest wizjonerem i widzi się trochę dalej, no to walczy się też o ten rynek, bo jeżeli nie zawalczyłoby się o rynek koniński, rynek ostrowski, ostrzeszowski, kępiński, ale również rawicki, krotoszyński, to tam natychmiast wejdzie inna spółdzielnia mleczarska. No nie, inne firmy, tak, inne firmy mleczarskie.
Znaczy inne firmy mleczarskie.
Nie ma próżni i nikt takiej próżni nie zostawi, tylko wejdzie. A jeżeli wejdzie inna firma mleczarska, to zacznie się rozpychać i spychać tą funkcjonującą gdzieś wstecz.
Ja powiem tak, Rada Nadzorcza miała prawo odwołać prezesa Cieślaka, no ale w sposób cywilizowany, dać mu szansę na honorowe odejście do walnego, bo no, ma swój określony wiek i oczywiście no, można powiedzieć, że musi przyjść młodość. Ale no, to było wręcz sponiewieranie.
Dlatego nie rozumiem decyzji Rady Nadzorczej zupełnie. I oczywiście nie wszyscy głosowali za odwołaniem prezesa, natomiast znam całą Radę Nadzorczą i nie rozumiem tej decyzji. Tym bardziej, że prezes chciał honorowo zakończyć swoją pracę z końcem czerwca. Wiadomo, że tam się odbywa zgromadzenie 29 czerwca, więc można było to zrobić w cywilizowany sposób. Po 32 latach nie rozstaje się w ten sposób i nie na zasadzie takiej, że dowiaduje się o tym ta osoba pod koniec posiedzenia Rady Nadzorczej. W tym dniu rozmawialiśmy z panem prezesem wcześniej, przed południem, nic nie wskazywało na taką decyzję. Rozmawialiśmy o sprawach związanych z pracą w Sejmiku Województwa Wielkopolskiego i on niczego nie przewidywał, więc po prostu uważam, że takie zachowanie jest, delikatnie mówiąc, bo nie będę używał innych słów, nieeleganckie.
Czy wierzył pan, że, bo głosy, że musieli go szybko odwołać, bo już by na walnym nie było spółdzielni?
W takie intencje, bo od czego jest Rada Nadzorcza? To gdyby miało nie być spółdzielni, no to
Znaczy sam proces przyłączania spółdzielni czy trwa ponad rok, jak nie półtora.
jest skomplikowany i dłuższy, tak. Tak.
I nie było to, to była tylko jakaś fantastyczna plotka albo niezrozumienie.
Nie. To, a może to jest wymyślony pretekst na potrzebę chwili, a może tego drugiego dna nie znamy. Trudno mi to powiedzieć.
Tak, dlatego zakończmy ten temat. Mam pytanie, jak się zmieniła wielkopolska wieś w czasie ostatniej kadencji samorządów?
Tak. Zmieniła się bardzo mocno. My jako samorząd województwa wielkopolskiego wdrażamy wiele programów z tym związanych. I między innymi program rozwoju obszarów wiejskich, a więc środki z Unii Europejskiej, które trafiają na obszary wiejskie, przechodzą przez samorząd województwa i w perspektywie 2014-2020 Wydaliśmy prawie 250 milionów euro na różnego rodzaju działania na obszarach wiejskich w naszym regionie. Ja trochę tutaj posłużę się danymi, bo żeby to nakreślić, to powiem o takich konkretnych danych. Wybudowaliśmy lub przebudowaliśmy w Wielkopolsce dzięki środkom z Unii Europejskiej prawie 400 km dróg lokalnych. Wybudowaliśmy lub przebudowaliśmy 180 km sieci wodociągowych i 340 km sieci kanalizacyjnych. Powstało 1500 przydomowych oczyszczalni ścieków, nowe targowiska, nowe obiekty pełniące funkcje kulturalne, obiekty zabytkowe udało się odnowić 15 centrów miejscowości i za pośrednictwem lokalnych grup działania udało się utworzyć 2000 nowych miejsc pracy. I mówimy tutaj tylko o środkach w ramach PROW-u, Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. Natomiast my również z budżetu województwa wielkopolskiego przeznaczamy konkretne środki na wsparcie na obszary wiejskie. I tutaj mógłbym długo wymieniać. Wielkopolska Odnowa Wsi, nasz sztandarowy program, 14 milionów złotych w tym roku i w poprzednim 11 i tak co roku przeznaczamy te pieniądze. W ramach tego programu mamy 3 konkursy dotacyjne, ten najpopularniejszy Pięknieje Wielkopolska Wieś. Dwieście kilkadziesiąt projektów każdego roku jest realizowanych. Odnawiane są centra miejscowości, powstają nowe place zabaw, remonty świetlic się odbywają. Również konkurs Nasza Wieś naszą wspólną sprawą dla organizacji pozarządowych, Odnowa Wsi szansą dla aktywnych sołectw, a w tym roku uruchamiamy po raz pierwszy konkurs dla kół gospodyń wiejskich. 1 000 000 złotych na ten cel przeznaczamy.
Jak pan widzi wykorzystanie nowych środków, nowych, ale zaległych środków z Unii,
Znaczy,
które mają popłynąć także na wielkopolską wieś? Podobno jest tak doinwestowana, że już nic nie trzeba w Wielkopolsce.
no tak jesteśmy <laughs> doinwestowani, że faktycznie znaleźliśmy się jako jeden z dwóch regionów tych, które miały dostać mniej środków. Zresztą dostaliśmy mniej środków z Unii Europejskiej, chociaż trochę więcej niż pierwotnie nam planowano, ale cały czas są miejsca, które wymagają jeszcze wielu nakładów finansowych. I mam na myśli i drogi, i wodociągi, i kanalizację, i różne jeszcze inne przedsięwzięcia, więc to nigdy nie jest tak, że wszystko już jest zrealizowane. Bo nawet w przykładowych wodociągach mamy tak, że mamy ciągle wymianę rur azbestowych, bo te wybudowane w latach 90. to były rury azbestowe, więc to, że jest wodociąg, to nie znaczy, że nie należy go zmieniać i modernizować. Trzeba to zrobić, więc tych zadań mamy jeszcze naprawdę bardzo dużo do zrobienia. Ale jeszcze chciałem tylko dopowiedzieć, że jeśli chodzi o wsparcie dla obszarów wiejskich, to jako pierwsi w Polsce przeznaczyliśmy 2 miliony złotych i każdego roku przeznaczamy, czyli już w sumie 14 milionów złotych będzie w tym roku Wsparcia dla pszczelarzy. Każdego roku 2 miliony albo na węzły pszczelą, albo na ciasto pszczele. Oprócz tego od 7 lat wspieramy zakup sadzonek drzew miododajnych. Milion, 1 200 000 w zależności od ilości wniosków. Posadziliśmy ponad 70 tysięcy drzew miododajnych w naszym regionie, też jako pierwsi w Polsce. Oczywiście wspieramy powstawanie nowych zbiorników wodnych. Ten zakres działań jest naprawdę bardzo duży. Nie ukrywam też, że mamy satysfakcję i inni biorą z nas przykład. Bardzo się cieszę, niech biorą.
Jak ponad 40 lat temu zaczynałem swoją dziennikarską karierę w Gromadzie Rolników Polskim, to takie było pismo, które miało
Panie redaktorze, nie trzeba mi tłumaczyć,
milion egzemplarzy sprzedaży, to opiekowałem się wówczas taką gminą jak Grabów nad Prosną.
bo
I mam pytanie, wiem, że to była świńska gmina i mleczna.
tak.
I potem poznałem ją z racji, dokładnie drugi raz z racji, że weszło tam koło ze skupem. I czy na przykład rolnicy tam z Grabowa, z Kraszewic, z Ostrzeszowa, czy nawet z Kępna są zadowoleni ze współpracy, jakieś efekty działalności samorządu są tam widoczne?
Zanim odpowiem na pytanie, tylko ta jedna refleksja a propos Gromady Rolnik Polski, to wtedy jako kilkunastoletni chłopak już tą gazetę czytałem. To tak chciałem tylko...
Mam nadzieję, że to nie ja skłoniłem moje artykuły do pana, żeby został pan dziennikarzem później.
No, może, nie trudno mi powiedzieć, może też, ale to taka refleksja, ale miłe też wspomnienie.
Chyba nie.
Do tego chciałem się odnieść. Jeśli chodzi o to pytanie, to oczywiście, że tak, mnóstwo pieniędzy trafiło do wspomnianej gminy. Ja jestem z tamtego rejonu, więc mogę powiedzieć o wielu środkach, które trafiły do Kraszewic. Mocno się zmieniła ta gmina. Mnóstwo środków na budowę dróg, na gospodarkę wodno-ściekową, na place zabaw w różnych miejscach Kraszewic i gminy Kraszewice, na wozy strażackie, na remont kościoła nawet w Kraszewicach poszły pieniądze z Unii Europejskiej i kolejne mają pójść.
Ale... A to teraz niemodne jest takie chwalenie się, że pieniądze poszły na remont kościoła.
I ja nie mam z tym problemu, dlatego że jeżeli kościół jest zabytkowy, to ratujemy zabytek i to jest chyba najważniejsze.
Znaczy się liczy się rozsądek przy takich.
Liczy się rozsądek. Ja nigdy nie podchodzę do tego w żaden inny sposób, bo te zabytki, o zabytki powinniśmy dbać. To nie były, to są pieniądze z Unii Europejskiej rozliczone, więc to nie jest tak, że są jakieś obawy, że coś było źle rozliczonego. Natomiast uratowaliśmy zabytek, bo tam była potrzeba remontu dachu. <clears throat> Ostrzeszów, no, pamiętam budowę dróg w wielu miejscowościach. Nie tak dawno miałem okazję je odbierać, ale byłem w różnych wsiach i w Niedźwiedziu, w Bledzianowie, w Siedlikowie, w Zajączkach powstała piękna droga, później jeszcze wsparcie na przykład w ramach konkursu Pięknieje Wielkopolska Wieś. Jeśli chodzi o Grabów nad Prosną, przebudowa dróg wojewódzkich, bardzo kosztowne inwestycje, ale również szereg innych zadań. Ale dlaczego mówię o Grabowie? Dlatego, że mieliśmy ostatnio podsumowanie konkursu Wielkopolski Rolnik Roku i z gminy Grabów nad Prosną, między innymi, bo mamy 10 laureatów, 10 zwycięzców w tym konkursie, ale z gminy Grabów pochodzą laureaci, którzy są producentami mleka.
A na przykład może pan nazwisko wymienić?
Państwo Mieszała. I do konkursu zgłosił ich burmistrz, no i co ciekawe, prezes Okręgowej Spółdzielni Mleczarskiej w Kole, pan Czesław Cieślak. Więc to pokazuje, przecież oni ze sobą nie rozmawiali na ten temat, że jeden i drugi dostrzegł potencjał tych rolników. Więc są tacy rolnicy, którzy pięknie się rozwijają i którzy mimo tych trudności cały czas gospodarują i chcą się rozwijać. No i są też potencjałem, chociażby akurat w tym przypadku dla Okręgowej Spółdzielni Mleczarskiej w Kole.
No i też na terenie też inne podmioty działają, w ogóle drogi, szczególnie te małe dojazdowe, mają olbrzymie, olbrzymie znaczenie przy skupie mleka, ponieważ samochody są teraz bardzo drogie, to nie są jelce, stare jelce lub stary, to są nowoczesne laboratoria na kółkach i jednocześnie zwożące i wymagają po prostu, no, wymagają dobrych dróg.
Tak, tak. Oczywiście. Dlatego cieszę się, że mamy środki z budżetu województwa na drogi dojazdowe do gruntów rolnych, bo pamiętam sytuację w różnych częściach Wielkopolski, ale w południowej również, że na przykład trudno było dojechać do rolnika po mleko, bo były drogi fatalne. My dofinansowujemy budowę takich dróg i te warunki się poprawiły. Zdaję sobie sprawę, że to jest ciężki sprzęt i na tych polnych drogach trudno jest przejechać.
Panie marszałku, a może to jest takie przedwyborcze chwalenie? Może na przykład tacy rolnicy jak pan Kosmala, pan Adamiec, czy jeszcze inni mogą powiedzieć, że to nie jest prawda, co pan zrobił.
No trzeba ich spytać, no, gdyby tak powiedzieli, to pewnie.
Znaczy ja mówię przykładowo nazwiska, przykład ludzi, którzy znamy i pan i od lat.
Jasne. Myślę, że 7 kwietnia się przekonamy, natomiast ja nie mówię o tym tylko przy okazji wyborów, tylko mówię to przez ostatnich 5 lat, wcześniej przez 4 i przez 4, przez ponad 13 lat. To realizuję i chyba widać to
A panie,
na bieżąco.
mam taki troszeczkę żal do pana, drogi Krzysztofie, drogi marszałku. Dlaczego ty nie masz takie parcie, żeby wejść do Sejmu? Już dawno powinien być w Sejmie, jesteś, znasz się na polityce, znasz się, a ty się czepiasz tych samorządów, tych wiejskich dróg dojazdowych, tych wszystkich i nie chcesz tutaj błyszczeć na wiejskiej.
Nigdy się nie mówi nigdy, więc zobaczymy, co życie przyniesie. Natomiast w samorządzie jestem generalnie od 30 lat. Od 13 w samorządzie województwa, natomiast wcześniej byłem w samorządzie gminnym i wiem, pochodzę też z małej miejscowości, z gospodarstwa rolnego, wiem, jakie są potrzeby i wiem, jak wyglądało to wszystko w latach 90., jak wygląda teraz. I nie ukrywam, że mam bardzo dużo satysfakcji z tego, co robię, bo to przynosi naprawdę efekty. To widać. I w związku z tym no w tym samorządzie jeszcze jestem, aczkolwiek jeżeli będzie taka sytuacja i podejmę taką decyzję, to będę to oczywiście realizował. Na razie w samorządzie się realizuje, ale też jestem przekonany, że mieszkańcy to widzą i to w całym województwie wielkopolskim. To nie jest tylko kwestia południa naszego regionu, skąd pochodzę.
Taka złośliwa plotka głosi, że pan miał ochotę zostać prezesem zarządu Okręgowej Spółdzielni Mleczarskiej w Kole, a jest pan wściekły, że decyzja Rady Nadzorczej dotycząca związana z Cieślakiem pokrzyżowała panu tak zwane stołkowe plany.
Gdyby tak było, no to bym nie startował w tych wyborach samorządowych, bo nie można tej funkcji łączyć z funkcją wicemarszałka województwa, a ja w tych wyborach startuję i nie dość, że startuję, to jeszcze zamierzam wygrać, mam nadzieję, i proszę o głosy, bo ta kampania, w tą kampanię mocno się angażuję, więc oczywiście no, na potrzebę chwili można wszystko powiedzieć i wszystko przypisać, a plotka ma to do siebie, że idzie i leci lotem błyskawicy i trudno ją odwołać.
Im głupsza, tym skuteczniejsza. Że ja bym się z tą wiejską wstrzymał z kandydowaniem do wyborów, a natomiast czas przeskoczyć, zna pan język przecież, czas przeskoczyć do Europarlamentu. Tam samorząd, człowiek samorządu, prawdziwy, nie tylko z województwa wielkopolskiego, byłby bardzo użyteczny. Fachowiec, samorządowiec, a nie polityk przez duże P.
Bardzo dziękuję za taką rekomendację, ale to wszystko przed nami. Zobaczymy, co życie przyniesie i kto jeszcze będzie miał takie oczekiwania. Na razie skupiam się na kampanii samorządowej. To jest dla mnie najważniejsze i praca w samorządzie jest dla mnie tym priorytetem od 30 lat zresztą.
A dla mnie tak prywatnie, i to jest pana zapewnienie, że nie chciał pan wygryźć Cieślaka z funkcji z prezesa.
Nie. To mogę, no nie chciałem wygryźć, widocznie ktoś inny chce, skoro podjął takie ruchy. Absolutnie znamy się z panem Czesławem Cieślakiem od wielu lat, przyjaźnimy się, mamy bardzo dobre relacje. To on również, on jest w sejmiku dłużej o jedną kadencję niż ja i on mnie wprowadzał również w tą pracę samorządową.
Jest przewodniczącym Komisji Rolnictwa i Rozwoju Wsi.
Czyli takim ministrem rolnictwa taki województwa wielkopolskiego.
Przez te wszystkie, można tak powiedzieć, przez te wszystkie lata mnie wspierał i wdrażał, więc nie wyobrażam sobie takich zachowań, to w ogóle nie leży w mojej naturze. Serdecznie dziękuję.
Dziękuję za rozmowę i po prostu obyśmy się jeszcze spotkali i pogadali o wsi, o rolnictwie. Natomiast do pana mam jeszcze apel. Przy następnym spotkaniu z premierem Kosiniakiem, z ministrem Siekierskim, niech pan wspomni o tej, mocno powie, tak jak pan potrafi, o bardzo złej sytuacji polskiego mleczarstwa. To jest produkcja mleka jest najbardziej polską, jeżeli doda się przetwórstwo, kompleksem najbardziej polskim, najbardziej trudnym. Kto z mleka wyjdzie, ten nie wróci. I potrzebne są systemowe rozwiązania.
Oczywiście panu ministrowi przekażę, ale też powiem, że w Wielkopolsce przy zarządzie województwa wielkopolskiego powołaliśmy przed rokiem ponad Wielkopolską Radę Rolniczą, która składa się z osób ważnych z poszczególnych branży rolniczych. Jest tam między innymi również pan Czesław Cieślak jako szef Komisji Rolnictwa. Ale my już podjęliśmy też stanowisko w sprawie trudnej sytuacji na rynku mleczarskim i przekazaliśmy je jeszcze poprzedniemu ministrowi Telusowi. No niewiele z tym zrobił, to jest inna sprawa. Natomiast myślę, że przekażę to panu ministrowi Siekierskiemu.
Drogi marszałku, to trzeba wypowiadać się w mocnych słowach, ponieważ mleczarze na razie czym się zajmują? Mleczarze z odwołaniem Cieślaka, a nie protestom przeciwko niedostatecznej polityce rolnej. Przepraszam, także tego rządu. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję, bardzo dziękuję.